Cześć Aniu, czemu taka zatroskana?
Idą ciężkie czasy, już nawet na znośny lunch nie starcza.
Nie martw się, dziś refunduję, mam coraz więcej kasy.
Jak ty to robisz? Przecież pracujemy razem i robimy podobne rzeczy. Ty masz, a ja nie, pewnie podbierasz z odsetek bankowych?
Żartujesz? Odsetki są zjadane przez inflację, to grosze?
No tak, to pewnie jakiś fundusz?
Ostrożnie. Ja nie polecam. Kiedyś zainwestowałem i jestem zablokowany na wiele lat, 2 lata moich składek poszło na koszty, a pieniądze kiedyś zobaczę lub nie, a może być i strata.
A może znalazłeś żyłę złota?
Haha. Właśnie. I ty też możesz.
Wolne żarty, ja naprawdę nie wiem, co robić.
To zacznij odkładać nawet drobne kwoty w programie inwestowania w złoto. Złoto zawsze miało wartość i wciąż rośnie w cenie, ostatnimi laty prawie około 30% na rok.
30%? Nawet gdyby, to pewnie znów jakieś certyfikaty z ryzykiem i kosztami.
Wcale nie, kupujesz złoto fizyczne, inwestycyjne, coś jak najbardziej realnego. Mało tego, możesz je otrzymać do domu w sztabkach lub zostawić w depozycie.
A jakbym potrzebowała bieżącej gotówki?
Złoto każdy chętnie kupi, ale nie martw się, firma gwarantuje odkup, pełna płynność aktywów.
Jaka firma?
Dam ci adres. Współpracujemy z mennicami. Mamy fantastyczną ofertę. Nie tylko zyskujesz na wzroście cen złota, to jeszcze kupujesz taniej, bo w grupie zakupowej.
Jak te popularne Groupony?
Coś podobnego. Ale kupujesz kiedy chcesz i ile chcesz. Kiedy masz trochę do odłożenia, zamiast na marny bankowy ROR.
Jakieś szczegóły?
Chcesz się dowiedzieć więcej, wpadnij na nasze konferencje w internecie. W poniedziałki i środę o 20:30.
A masz coś do poczytania w internecie od zaraz? Umieram z ciekawości.
Tak, dam ci adres strony, tam jest sporo materiału. Aniu, głowa do góry. Zobaczysz też dodatkowe możliwości zarabiania dobrych pieniędzy.
Fajnie, ty zawsze miałeś głowę na karku, dziękuję.
Nie ma sprawy, podziękujesz, jak w to wejdziesz.
Mogę powiedzieć Zosi?
Jasne, im będzie nas więcej, tym silniejsza grupa zakupowa. No i będzie okazja do wspólnego oblewania sukcesów.
To zaraz pobiegnę do kompa poczytać i sprzedać plotkę Zosi.
Ach te kobiety. Ale wasze plotki akurat tutaj to dobra robota dla wszystkich. Ale już muszę iść. Powodzenia!
Zatem do zobaczenia na konferencji. Będziemy.